Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję książeczki od wydawnictwa Media Service Zawada z serii Wyzwania dla Malucha Świnka Peppa poznaję litery. Jest to kartonowa książeczka, ma zaokrąglone rogi, jej cena 9,99 i oczywiście na książeczkibajeczki.pl można zobaczyć też wszystkie inne książeczki o śwince Peppie oraz z tej serii. Seria książek Wyzwania dla Malucha to nauka przez zabawę. Książeczka jest bardzo kolorowa, niesamowicie kolorowa i uczymy się dzięki niej liter, poznajemy litery. Cały alfabet tutaj mamy, tak to wygląda. Oczywiście są ilustracje z bajki Świnka Peppa, a na samym końcu mamy calutki alfabet. Powtórz z Peppą i są wszystkie litery. Jest też Z i Ż. Z, Ż, źródło żółw. A Y to jest coś takiego. No nie mamy w naszym polskim języku słowa na Y, więc myślę, że fajnie zostało to tutaj wykombinowane. Tak to wygląda. Przepięknie kolorowa, pepowa książeczka, z której poznajemy litery i też przy okazji poznajemy wyraz na tę literę i jest on też tutaj narysowany w kółeczku. Bardzo fajna seria książeczek dla najmłodszych czytelników, z tej poznamy litery, a na stronie książeczkibajeczki.pl można sprawdzić, jakie jeszcze są książeczki z serii Wyzwania dla Malucha. Tutaj mamy sugerowany wiek 18 miesięcy plus, czyli półtora roczku. Myślę, że starszym dzieciom też się spodoba, zwłaszcza tym, które znają już świnkę Peppę, no i dzięki niej będą się uczyć literek. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.